Cześć Karolu, witam serdecznie na kolejnej części TechCastu poświęconemu teraz miernikom cęgowym.
Cześć Grzegorz. Mhm.
Czy mógłbyś tutaj też nam wyjaśnić, na co należy zwrócić uwagę przy doborze cęgi prądowej?
Tak, Grzegorz, pamiętasz e, zapewne poprzedni odcinek, gdzie rozmawialiśmy o multimetrach. Tam wymieniłem takie trzy cechy. E, niezawodność, dokładność i bezpieczeństwo. I w tym momencie to samo chciałbym Ci przetoczyć. E, tak czy inaczej, w przypadku mierników cęgowych to rozszerzyłbym o taki parametr choćby jak szerokość otwarcia cęgi, prawda? To jest dosyć istotne, e, szczególnie jeżeli chodzi o takie aplikacje przemysłowe, więc myślę, że na samym początku warto sobie na to zwrócić uwagę. No i kolejny z, tak, kolejna z takich rzecz, rzeczy, no to oczywiście na chwilę obecną e, mierniki cęgowe pozwalają na pomiar nie tylko natężenia prądu, ale do wielu z nich możemy dołączyć sondy jak do multimetru i dokonywać pomiarów napięcia, rezystancji, pojemności. Myślę, że warto na te dodatkowe funkcjonalności również tutaj zwrócić uwagę.
Mhm. Powiedz mi jeszcze taką rzecz. Czym różni się cęga prądowa właśnie do pomiaru natężenia prądu zmiennego od, od natężenia prądu stałego?
Mhm. Tak, no to jest, jest pewny szczegół w budowie takiej cęgi. Zobacz, tutaj mamy cęgę trzy siedem sześć F C.
Mhm.
Ta cęga pozwala nam na pomiar natężenia prądu przemiennego i prądu stałego. Jest to, jest to możliwe dzięki zastosowaniu modułu halotronowego. Ten moduł halotronowy możemy wypatrzeć po otworzeniu e, e, cęgi. I zobacz, tutaj z jednej strony mamy gołe żelazo, a tutaj z drugiej strony mamy mm, moduł halotronowy, więc na, na tej podstawie możemy rozpoznać, e, czy dana cęga pozwoli nam na pomiar prądu e, przemiennego i, i, i stałego.
Mhm.
E, Natomiast, no oczywiście, jeżeli chodzi o innego rodzaju urządzenia, no to mamy choćby cewki Rogowskiego. No i cewka Rogowskiego jest fantastyczna, to już też wielokrotnie pokazywało się na naszym kanale, natomiast pozwala nam tylko i wyłącznie na pomiar prądu przemiennego, także no na,
Mhm. Przypomnisz jeszcze, jaki zakres pomiarowy jest takiej, takiej cęgi?
to jest, to jest zależne od typu, prawda, więc tutaj cewki Rogowskiego możemy wykorzystać w niewielkich zakresach co do natężenia prądu, ale również możemy je wykorzystać wtedy, kiedy prądy sięgają nawet kilku kiloamper.
A,
Na co, chcia-, na co chciałbym zwrócić uwagę, to to, że <clears throat> no widzisz tutaj w, akurat w tych cęgach, które mamy, czyli ta I dwa i pół tysiąca, ona ma takie specjalne złącze.
to sporo. Mhm.
I e, to złącze będzie tylko dedykowane do danego rozwiązania multimetru czy e, cęgi prądowej bądź innego urządzenia. Natomiast w takim wypadku, gdy cewka Rogowskiego załączona jest złączem B N C, Będziemy stosowali je wtedy zazwyczaj w analizatorach sieci. Natomiast musimy pamiętać, że jeżeli dołączymy sobie ją do oscyloskopu czy do e, multimetru, to wtedy niekoniecznie będzie to dobry wynik, no, bo ten sygnał jest nieprzetworzony, musimy go w odpowiedni sposób e, zmienić e, w sposób matematyczny, no i w ten czas otrzymamy dobry wynik, więc e, stąd też jest takie specjalne złącze, aby no, tylko ta cewka pasowała do danego typu urządzenia, które przelicza nam tą wartość na odpowiednią em, wartość natężenia prądu, które widzimy na samym końcu na wyświetlaczu.
Mhm. Pojawiają się takie pytania też od klientów, czy wielkość, czy rozmiar tej cewki Rogowskiego ma wpływ na, na dokładność pomiaru, jeżeli chodzi o zakres pomiarowy właśnie prądowy?
Mhm, mhm, mhm.
Dla małych prądów, czy dla dużych prądów?
No i... Mhm, mhm.
Czy też mógłbyś to wyjaśnić?
Tak, oczywiście, no, czym e, będzie większa, większa długość tej części elastycznej, no to oczywiście dokładność e, będzie nam nieznacznie spadała. Natomiast to toczy się dokładności pomiaru cewką Rogowskiego, to to, że taki pomiar na przewodzie czy na szynoprzewodzie musi, będzie najbardziej dokładny, jeżeli umieścimy go w środku cewki Rogowskiego.
Mhm.
Prawda? Jeżeli odsuniemy e, przewód czy szynoprzewód od geometrycznego środka tej cewki Rogowskiego, kiedy ona znajduje się w takim położeniu, no to oczywiście wtedy jednocześnie pogorszy nam się em, dokładność tego pomiaru. To wszystko jest opisane dokładnie w dokumentacji, także jest za tym dosyć dużo liczb. E, tak czy inaczej, no warto o tym pamiętać, żeby ten przewód znajdował się jak najbliżej środka i to zapewnia nam jak najbardziej dokładny pomiar.
Kolejne pytanie, czy takim miernikiem cęgowym jesteśmy w stanie zmierzyć no, niewielkie wartości prądu, czyli miliampery?
Mhm. Mhm. No widzisz tutaj, tak.
Tutaj jakie, jakie byś polecił ewentualnie przyrządy?
Mhm. No to nie jest takie proste, bo zmierzyć zawsze można wszystko.
Mhm.
Zawsze pozostaje tylko to pytanie, jak dokładnie to robimy. Więc jeżeli chodzi o tego rodzaju przyrządy, to nie są polecane do, do tego rodzaju aplikacji. Rozumiem, że jeżeli masz na myśli pomiar miliamperów, to może ci chodzić o pętlę sterowania cztery dwadzieścia miliamper. No i rzeczywiście tutaj takie rozwiązanie jest. To jest akurat miernik procesowy, który poza pomiarem ma możliwość również zadawania sygnałów. Natomiast tutaj mamy cewkę już specjalnej konstrukcji, ona troszeczkę inaczej jest zbudowana. Jak widzisz, no tutaj ten przewód, no nie, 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 jej otwarcie też nie pozwoli, średnica nie pozwoli nam na to, żebyśmy mogli dokonywać pomiaru większych zakresów, natomiast jest to urządzenie dedykowane pomiarowi w, w pętlach sterowania cztery dwadzieścia miliamper.
Średnica tak już jest mniejsza.
E, są również inne rozwiązania, no bo to rozwiązanie, jak widzisz, ze względu na średnicę nie pozwoli nam na umieszczenie większych przekrojów, a na przykład możemy mieć taką aplikację, kiedy chcemy zmierzyć e, prąd upływu, bo gdzieś em, borykamy się z problemem zadziałania wyłącznika różnicowo-prądowego, chcemy określić przyczynę, albo taką jeszcze inną ciekawą aplikacją jest pomiar prądu upływności e, ograniczników przepięć. I tutaj znowu jest dedykowane rozwiązanie, na przykład Fluke trzysta sześćdziesiąt dziewięć F C. Ta cęga też już jest całkowicie inaczej zbudowana, no ale dzięki temu mamy możliwość pomiaru takich niewielkich wartości, które są wyrażane w miliamperach co do danych technicznych.
Mhm.
To tutaj też odsyłam na, do, do dokumentacji technicznej.
Y, Tutaj jeżeli chodzi o też tą technologię Fluke Connect, to widzę, że też mamy taki moduł bezprzewodowy.
Mhm. Tak.
To też mógłbyś tak w kilku słowach?
Tak, oczywiście. To cęgi, cęgi prądowe, które są, mają oznaczenie F C, one będą dawały nam tą możliwość, aby połączyć się z aplikacją mobilną. I podobnie jak w multimetrach, wspominałem w poprzednim odcinku o multimetrze dwieście trzydzieści trzy. Co do cęg mamy podobne, podobną funkcjonalność, to cęga trzysta osiemdziesiąt jeden. No i tutaj zobacz, możemy sobie wyciągnąć ten wyświetlacz, gdzieś go powiesić, także to może nam wisieć w rozdzielnicy i już wspomniane wcześniej bezpieczeństwo, będziemy czuli się znacznie lepiej, kiedy to sobie powiesimy na jakimś dużym kablu, czy na przewodzie, zdejmiemy wyświetlacz, odejdziemy na bezpieczną odległość i będziemy mogli dokonywać pomiaru.
Mhm. Mhm. No, dosyć ciekawe rozwiązanie, więc myślę, że to może się przydać tutaj.
Mhm. Tak, jako alternatywa wtedy, gdzie, gdzie nie możemy e, wykorzystywać, mm, wtedy, kiedy nie możemy wykorzystywać aplikacji mobilnej, to jak najbardziej.
Tak. Mhm. Mhm. E, Tutaj jeżeli chodzi jeszcze pomiar e, rozruchowy silnika, e, to też e, mamy szereg e, przyrządów, którymi możemy mierzyć.
Mhm.
Czy tutaj masz jakieś modele z mierników cęgowych, o których mógłbyś wspomnieć tutaj przy tej metodzie?
Mhm. Tak. Tak, oczywiście. No, inrush, czyli ten przycisk, który znajduje się choćby na tym przyrządzie. Widzisz, tutaj też mamy taki przycisk.
Mhm.
On będzie nam pozwalał na to, aby zmierzyć prąd rozruchowy takich urządzeń indukcyjnych, czyli no, właśnie wspomniałeś tutaj o silnikach elektrycznych. Tak, jak najbardziej jest taka możliwość. No, fantastyczna funkcjonalność, bo możemy sobie ten, ten, ten prąd rozruchowy sprawdzić i zobaczyć, czy zabezpieczenie jest w właściwy sposób ustawione, czy też nie. Natomiast e, też ciekawą funkcjonalnością tej e, cęgi jest to, że możemy go potraktować, ją potraktować jako logger. Widzisz, tutaj jeżeli nacisnę ten przycisk InRush e, przez dwie sekundy, to wtedy zostanie uruchomiona funkcja logeru e, i po określonym czasie będę mógł wrócić do tej cęgi i przy pomocy telefonu pobrać te dane, te dane i wyeksportować je jako plik X L S i następnie dalej gdzieś przetworzyć je sobie
Mhm.
w, w Excelu czy, czy w jakimś innym formacie, prawda? Także to jest fantastyczna funkcjonalność, jeżeli chodzi o rejestrację pomiaru prądu.
Później jakieś takie szybkie raportowanie też jest możliwe w tej aplikacji.
Też, oczywiście, w aplikacji, czy, czy możemy szybko przesłać to do e, innej osoby, także fantastyczna sprawa.
Mhm. O, to dosyć ciekawa aplikacja dla, dla końcowego użytkownika.
Mhm. Mhm.
Karol, to dziękuję bardzo za, za tutaj takie ciekawe i, i myślę, że bardzo ważne informacje na temat mierników cęgowych. No i zapraszamy na, na kolejne odcinki naszego TechCastu.
Dziękuję Ci serdecznie, Grzegorz.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.